Czy przydarzyła wam się w życiu sytuacja niewiarygodna, niesamowita, ale niestety nie udało wam się jej uwiecznić na swoim telefonie?
Ani nikomu innemu w pobliżu.
Na szczęście jest zero przecinek zero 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 jeden procent osób na tym świecie, które akurat w tym momencie wyciągnęły telefon i nagrały takie sytuacje.
Dlatego dzisiaj obejrzymy właśnie takie perełki.
Okej, gościu jedzie samochodzikiem i co się wydarzy? Wow!
Wow, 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 wow!
Wow!
<laughs>
I zaparkował! Z lewego pasa w prawo!
Tak zwane szybkie parkowanie.
Mocne!
Ale miał farta, że w nikogo nie uderzył, nie?
I wyobraź sobie, jak później spotykasz znajomego, chodź, coś ci pokażę, co moja kamera zanotowała. Nagrała. Dobre.
Photoshop.
Okej, chłop rzucił piłkę z autu i...
Gol!
Czekaj, czekaj, dośrodkuję mu.
Wykiwa go. Wykiwa wszystkich. Kop!
Ha! Cztery siaty naraz!
Wow!
Czy wy to widzicie?
Mocne!
Cztery siaty naraz? Jeszcze raz. Pum. Raz, dwa, trzy i bramkarzowi.
Trzy. Trzy siaty.
Czwarta z bramkarzem. Patrz, bramkarza. Ha! Niesamowity gościu. Gościu wyjechał, wypadła rurka.
Rura. <gasps> Jak?
<laughs> Idealnie do kanału wpadła.
Jak?
<laughs> Ale nie fart. Akurat pewnie była godzina, wiesz która? piętnasta pięćdziesiąt, a do szesnastej był otwarty sklep z tymi rurami. I on wracał do domu i mu wypadło. Na pewno tak było.
Ale on się nawet pewnie nie skapnął, że ona mu wypadła, dopiero jak przyjechał do domu.
No właśnie. Grają w bilarda, panowie, okej.
Wiesz, jaki mały ten stół.
Ha! Ha!
Wow!
<laughs> Ale gość jaki miał refleks, co?
<laughs> Mocne!
Od razu skleił piłę do łuzy. Nice. Okej. Jakiś atleta. Ha! Patrz na to!
Co?
Double backflip, znaczy nie. Double front flip, tylko że człowiek front flip i czapka front flip.
Ale ciekawe, ciekawe, czy on ściągnął tą czapkę ręką, tak?
Nie, mu tak po prostu spadła. Siła odśrodkowa podczas wy- wykonywania salta mu zdjęła czapkę.
Ciekawe.
Dobre.
Wychodzi sobie gostek.
Jakiś parking. <laughs> Wyobrażasz sobie, wychodzi z auta, a leci na ciebie parasol ogrodowy? I go łapiesz jak szef? I mówisz, nie ze mną ten numer.
<laughs> Później sobie zaczynasz myśleć, czy nie jesteś czasem jakimś superbohaterem.
Dokładnie, niesamowite. Niesamowite jest też to, w jak łatwy sposób możecie nauczyć się języka obcego dzięki aplikacji Speakly. Aż pięć razy szybciej niż normalnie możecie zacząć władać na przykład językiem angielskim, który pozwala porozumiewać się w większości miejsc na świecie. Szybko też się nauczycie języka niemieckiego, angielskiego czy też hiszpańskiego. Nauka z aplikacją jest przyjemniejsza i skuteczniejsza, dzięki temu, że uczy nas zadań i wyrażeń, które faktycznie przydadzą nam się w codziennym życiu. Po dziesięciu godzinach nauki z apką można mieć już czterdzieści dwa procent biegłości w danym języku, a po stu godzinach z pewnością poradzimy już sobie w każdej sytuacji. Więc moi kochani, zróbcie coś dla siebie, nauczcie się jakiegoś dodatkowego języka, z pewnością wam to ułatwi życie. Link do Speakly macie w opisie, więc korzystajcie. Patrz, raz, dwa, trzy, cztery.
O!
Zderzyli się kulami mocy!
Dokładnie tak. Ej, zarąbiste, bym chciał to zimą odwzorować. Ciekawe, ile razy byśmy musieli rzucać w siebie. I ile razy byśmy się trafili w głowę.
Ciekawe, ile razy byśmy sobie oczy powybijali.
To ty byś miała kask.
No, to wtedy ewentualnie mogłabym się na to zgodzić. <laughs> Co to mysz?
Nie, szczur w potrzasku.
Yy. Co zrobi?
A, i go chyba ktoś pogonił, może jakiś pies.
Uciekł? O! Przeżył! O! Przeżył! O! Przeżył!
I szuka norki!
O!
Już teraz wiecie, dlaczego szczury jest tak ciężko wytępić, nie? Ich nic nie tyka.
Wow, ale jadą!
Jakiś wyścig. Co się dzieje? Kraksa jest. Ha! Ha!
Co się stało się?
<laughs> Chłop wjechał jak na lawetę!
Okej.
<laughs> I wyobrażasz sobie, co ma taki kierowca teraz zrobić? Ja odpadam z wyścigu i ten, co mi wjechał na dach. <laughs> Kogo wina? Beluga płynie. Patrz, telefon ma w gębie.
Telefon oddaje chyba, komuś wpadł.
Komuś wpadł. Tak.
Jaki słodziak!
Ja dziękuję.
Ja cię!
Wyobrażasz to sobie, że on gdzieś tam z głębin wyciągnął? Niesamowite.
Nie, no niesamowite.
Jeżeli też zrobiliście maślane oczka jak J J K, łapka w górę. Piękna sprawa. Co to jest?
Co tu się toczy?
Jakiś zbiornik wielki?
Silos? O!
Jakiś... I ty wyobrażasz, że sobie siedzisz w aucie?
Czekaj, jak to...
O! Że tam nikogo nie było. Ale akcja.
A jakby to jeszcze po jakimś człowieku przyjechał, który se idzie?
No.
Oła.
To musiało spaść na przykład z samochodu, jak gdzieś jechało. Po prostu pasy strzeliły, nie? Źle zabezpieczony był materiał. Kopnął z woleja, uwaga. Akurat gościu jechał autkiem. Znaczy motorkiem, autkiem. Weź tak traf.
Dobrze, że miał kask.
No dokładnie. Nie! Chłop przeszedł i spadło na te stare, rozwalone uno drzewo. Rozumiesz to? Patrz z drugiej perspektywy. <laughs> Co jest?
Ja nie wierzę, nie?
I dalej gada przez telefon, jakby nigdy nic. O, grillują panowie sobie.
Snags? Couple of snags, mate. Nothing better than day and a beer and a
Kiełbaski?
Kiełbaskę ma, to, tamto. U!
snag.
<laughs> Miał kiełbaskę i mu poniósł ptak kiełbaskę. <laughs> Okej. Grają w coś. O! Wow! Ale to chyba nie o to chodziło, co?
No nie, miał rzucić na przeciwnika, a rzucił w swoje. Stracił punkt. Beer pong.
Jeszcze raz. Pyk, pum i do siebie. X D. Co ten chłop robi? Mam jakąś piłkę w ręku i... Chłopowi do ręki wrzucił. Chłop siedział i mu wrzucił piłkę do ręki, jak tak siedział, rozumiesz? Ale szef, jeszcze raz. Siu! <laughs> Dobre. O, idzie krówka, idzie gościu. Odejdź, bo jedzonko niosę. <laughs> Ale się musiał wkurzyć!
Kocham!
Ale kopa sprzedała w paszę. O!
Co?
Dobry skill. Musimy kiedyś coś takiego nagrać. W okularach i w kasku.
Tak, zdecydowanie w okularach i w kasku.
Okej, ścigają się. Wow! Hop wpadł bokiem w zakręt. Obróciło go.
trzysta sześćdziesiąt.
Czekaj, pięćset czterdzieści, siedemset dwadzieścia stopni i pojechał dalej.
Aha, fajnie. Pobawił się trochę.
Chłop rzuca kartami. Okej, tu się kręci klamerka na wiertarce. O, trafił! Ha!
Kolejną tra...
Dwie z rzędu.
Sam nie wierzy, nie? Sam nie wierzy.
No.
A czemu nie rzucił trzeciej?
Wiesz, ile on pewnie tam siedział? No właśnie, mogę jeszcze trzecią rzucić. Kolejne wyścigi. O, chłop koło urwał.
Super.
Patrz. Ciekawe, co się wydarzy z tym kołem. Nie mam koła, mordo. Na, siedem, na czterdziestym siódmym okrążeniu z pięćdziesięciu. A jedzie se... Może koło wygra wyścig, ty! O co chodzi?
Do mety. Ono wie, gdzie ma jechać.
Patrz.
Nie gadaj, że zakręci.
<laughs> Nie, pojechało. <laughs> I już wiemy, skąd te koła się tam wzięły.
Na miejsce!
<laughs> Ale dobre. O, jakaś szefowa. <laughs>
A jaka? Ha, potrafisz tak?
I co? Aha, bejsboliści. Rzucił, odbił. Wow! I złapał! Ten, co rzucił, ten mu odbił, a ten razu złapał.
To się zadziało tak szybko, że ja nawet nie złapałam tego okiem.
Jeszcze raz. Patrz na to. Miotacz miota, odbijacz odbija i miotacz łapie. Ha!
A, jeszcze tak złapał jakoś.
Z tak, jak z capoeiry, z tego, z backhanda.
No.
Aha, łysy.
Bater.
<laughs> Jak będę łysy, to mój syn tak będzie robił. <laughs> Ej, zakola już mam, tak? Dodatki na łysego delikatne.
No nie powiem, że nie.
No, więc już niedługo. Szaku, ty już, już coraz bliżej.
Dobra, dobra, daj mi spokój już dzisiaj.
Jak będziesz łysy, będę ci tak rzucał codziennie rano. I nagrywał TikToki.
Ale szak, ale Szaku to przynajmniej może sobie odkleić brodę i przykleić na głowę.
A, właśnie.
A ty co? Nic nie masz.
A ja nie mam, ja mam, miałem wąsa trochę.
To grzywkę ewentualnie.
Gościu rzuca siekierą.
Środek.
Środek sam. <laughs> Czy ty widziałeś, co on zrobił? Rzuciła ziemię.
To był najgorszy, najlepszy rzut.
Tak, jaki widziałem w życiu.
On nie wiedział, czy ma się cieszyć, czy ma mu być głupio.
Totalny szef dla mnie. Jest i deskorolka moja ulubiona. Kickflip, board, board slide i dupą skleił. <laughs>
Dupo sklejka.
Duposklejka! trzysta sześćdziesiąt! Fajne. Grają w ping latem, ma... Jedną ręką gra. Ha! Rzucił paletką, widziałeś to? I akurat mu ściął. Pół! <laughs> I jeszcze jak tak zdobył punkt, to jest dla mnie mistrzem lewej ręki.
Wow! Mocne.
Hm. O! Kolejny. Palancista.
Co się stało? <gasps>
Ha!
Sam był w szoku, nie?
Jak ja bym opowiedział w domu, to by nikt nie uwierzył.
Akurat w swoim przypadku każdy by uwierzył, bo ty też czasem takie masz dziwne sytuacje w swoim życiu, gdzie rzucasz coś randomowo i trafiasz.
Magic.
Magic. Boże, jak można tak jeździć na śniegu z taką prędkością, nie mając stabilności.
O! Widziałaś? Gleba backflip?
Widziałam salto.
Gleba flip, patrz, hop. Psst.
Wow.
Zarąbiste. O, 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 znowu deskorolka. trzysta sześćdziesiąt flip, sklejony, ale po... Wow, nie mam deski.
Uratował.
Ukradli, ukradli. Ej, dobre, dwieście I Q.
Uratował mu deskę, no.
No. Jakiś piosenkarz podczas koncertu złapał piwo, jak ktoś rzucił.
I wypił.
I wypił. Patrz na to, leci. Hop! Jakby to trenował. Dobre. Co się dzieje? Co się, co się, co się, co się dzieje?
O nie, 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 nie!
Dlaczego ta ciężarówka jechała na dwóch przednich kołach?
Ej! Ej, właśnie tego, właśnie tego zawsze się boję, jak jadę obok tira, że przechyli się.
Na jednym przednim. No. Że tak zrobi.
No.
Że go zwieje. To musisz więcej gazu dodać.
Albo że się od...
I szybciej przejechać. Albo awaryjne włączyć. O co chodzi?
wskoczy mu do siatki na
Nie gadaj, że tak złowił rybę. Sam mu wskoczył! Nie wytrzymam zaraz.
Tak to można chodzić na ryby.
Dokładnie. Tylko podbierak wystarczy. No, prawie mu się udało.
Ale
Naładować tak iPhone'a. Trafi to w końcu?
posłuchaj mnie, dobry człowieku. Taki kabel to teraz dziewięć stów kosztuje.
No, do nowego iPhone'a. Szczęście nowicjusza. Leci.
Aha.
Padło w rowek. Wróciło.
Jak?
<laughs> Wróciło i strajk!
Jak? To było tak, Panie Boże, proszę dopomóż, żebym nie zrobiła sobie wstydu na tej randce. <laughs>
Tak. I, I takie coś zrobisz przy chłopie, to chłop mówi, dobra, to ja idę buty oddać, lecę na chatę. Jeżeli też mieliście w życiu jakąś taką niesamowitą sytuację, opiszcie ją w komentarzu, jestem mega ciekawy. Na sam koniec mam dla was bonusowy filmik z mojej prywatnej galerii, jak złapałem joysticka na pewnym dziwnym manewrze. A wy za to zostawcie łapeczkę w górę, wbijajcie na Instagramy, trzymajcie się. Hej, do joysticka na Instagram też bijcie. Zaraz się dowiemy, jak joystick przechodzi przez furtkę, uwaga. Co? Joystick! Jak ty to żeś zrobił?